Kasztan.
Orzech.
Aha. Ale to dzisiaj sobie zaczynamy od prezentacji bohatera. Biorę Matiego. Dzień dobry, powiedz kim jesteś oraz y, czego szukasz.
Cześć. Dzień dobry. Em, dobry. Zapalamy animowy, ale szukam szczerze szczęścia w życiu i powodów do życia.
Okej, dziękuję pięknie.
Byłoby spoko, jakbym znalazł.
Miłego dnia. Dzień dobry, powiedz proszę kim jesteś i czego szukasz.
Zainteresowania, kolega po mojej lewej.
No i zajebiście, nic nie było słychać, siema.
Szukam chuja do dupy.
Dzień dobry, powiedz proszę kim jesteś i czego szukasz.
Dzień dobry.
Rozumiem, miłego dnia. To już są wszyscy bohaterowie. No a teraz ja. Siema, to ja, pan Mleczko. Jestem znany z tego, że zaminowałem połowę baśni. Jestem poszukiwany w stu trzydziestu czterech krajach. Pozdrawiam. No i dobra, no to zaczynamy, nie?
O się coś tam strzelił, ale okej.
A ja oczywiście lecę w pana Mleczko, nie?
Zobaczycie.
Wierzę człowieku w to. Pan Mleczko to ja.
O Boże, pan mleczko.
Czekaj.
Ty, Wiktor, czemu ty masz jakieś człowieku kule?
Dobra. Ej!
Czemu on ma jakieś kule?
Co to jest?
Ej, zniknęła mi kula, ty.
No i dobrze.
Ale to nie jest kula, tylko to jest woda, człowieku.
<laughs>
Ja teraz pa, stawiam tutaj tak.
O! <laughs>
Nie?
Co ty gadasz? Będziemy pływać? Ej, bez kitu!
Ej, dosłownie mogę za metą po to postawić.
Nie, to jest paliwo!
To jest lód.
Normalnie za, za metą, człowieku, to stawiam.
Nie!
Tutaj też jeden.
To jest jakieś paliwo!
Paliwo.
Dobra, pan Mleczko od razu wjeżdża w... Ej, gdzie jest czarny?
No nie ma tym razem. Ej, nie, to tak...
Ła! Dziewczyny!
Mm.
Ej, no kurde, nie ma takiego bicia, no!
Ej, no przestańcie! <laughs> Dobra. No. I tak, żeby było. No nie, no. To jest moje.
Obwiniam Osamę Bin Ladena, to jego wina. O kurwa, tego chyba nie można mówić akurat.
Ej, Ars Big Laden.
Ej, to i będzie taka wielka prosta, człowieku, pa.
Nie. Mhm.
O kurde.
Autostrada.
O tak.
Bez kitu. Na szczęście wyburzyliśmy ten sierociniec.
Mówi burmistrz. Mam taki pomysł. Chcę zburzyć bibliotekę, żeby zbudować szpital. Nie, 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 to tylko pierwszy krok.
Ała, no ja pierdolę.
Cześć.
Ojeju!
<laughs>
<laughs> No to mamy pewien problem.
Ej, bo to chyba jednak nie jest benzyna. Tak coś czuję.
To nie jest benzyna. To jest jakiś smar, jakiś tawot.
To jest smalec, człowieku.
I ty dostajesz!
O mój Boże!
Ja nie mogę. No dobra.
Ej, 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 ale pan Mleczko nie...
Ej.
<laughs> Ej, co jest? Tepam się.
Nie ma takiego bicia.
Ej, ale kolej.
Dziewczyny!
Ała, no kurde!
No ja nie mogę.
Ej, no i masz autostradę.
No i mam autostradę.
No i masz autostradę, nie?
No.
No tak, tylko chyba
Ej, widzę
Wjeżdżam, wjeżdżam od razu w
jakiś...
już koniec, widzę już koniec.
Matiego.
Ja stąd widzę koniec już. Panowie, jesteśmy blisko.
Ja pierdzielę.
Ała, ała, ała.
No to tego typu, nie dziewczyny?
Ała.
<laughs> Co się stało z Matim?
O mój Boże. Każdy się tepa.
Ej, nie!
Każdy... Ja nie mogę.
Panie Mleczko!
Muffin.
Panie Mleczko!
Uuu. Dobra.
Mati nawet nie zleciał, już się zrespił. Czemu wszystko się tepa, no? Ten internet, człowieku, Wiktorka!
Uuu. No Wiktorek, ty, Wiktorek! Ojej, oj, oj, oj.
Boże święty!
Uuu.
O mój Boże!
O mój Boże, Mati, jak ty żeś to zrobił?
O, jo.
Człowieku, walę, człowieku.
Człowieku, ale człowieku.
Ale czoko.
<laughs> Człowieku, walę, człowieku.
Człowieku, ja będę, człowieku.
Człowieku, ja walę w...
Ej, dobra, powinienem dostać trzy razy za comeback.
Dubeltubą.
Nikt nie bierze buldożera, ja go wezmę.
Biorę to coś. To wyglądało super.
Wezmę to, wezmę to, co mi nie pasuje.
O mój Boże. O mój Boże.
Więc tak. Chłopaki, mamy dobre i złe wieści.
Maria, to nie tak, to już, to już jest trudne, no przez te lodowe.
O, o, o mój Boże.
Dziewczyny, mamy dobre i złe wieści. Dobra jest taka, że mogę zburzyć te barykady, zła jest taka, że ta woda jest permanentna.
Przynajmniej na razie, dopóki tam ktoś nie postawi drugiego jakiegoś.
Okej, no to tak.
O mój Boże!
Ej, dobra, nie? No, no to tak. Kto zaczął dawać te wentylatory?
Ja mam, ja mam, ja typuję taką pewną osobę.
No i dobra, kwadrat. No Miki!
Łatwo. No to siema.
Miki strzela do cywili.
They see me rolling.
The hate.
Kwadrat, co ty zrobił?
<laughs> Jeszcze, jeszcze się zdążyłem cofnąć, nie?
Przestraszyłem.
O, waliłem.
Mam pytanie, dlaczego zacząłem jechać, zacząłem jechać tyłem jakimś cudem?
Koleś. Chyba.
No właśnie. Ej, co jest? Czemu każdy się tepa?
Nie wiem.
No bo taki gówniany internet, Wiktorka! Ej, ale nie przepycha się koleś.
Wiktor, dobra, nie.
<laughs>
Nie, no to... <laughs> Nie.
No co?
O, ty Mateusz.
Ej, zostaw mnie, proszę, no ojcze.
Wywalaj!
Ej!
O, on też ma dubeltubę!
<laughs> Co jest? Chłopaki, nic nie słyszę.
Ale tam wieje u ciebie. Tak ci powiem. Weź rampę.
To jest moje, Wiktor. To jest moje.
Nie tam ktoś, no ma, jeszcze, jeszcze rampę to ktoś dostał.
To jest moje.
Weź tą dziurę.
Hmm. Hmm. Hmm.
Jezus Maria, ten most.
To, to jest taki inny most.
Dobra. To jest odwrotna rampa. Nie, dobra.
No.
Nie, nie.
Nie.
To będzie takie, wiecie, nie? Specyficznie.
No właśnie.
Holy crap! Donald Trump! Hello, Peter. Welcome to Fortnite.
Debilu, co ty zrobił?
Się wjeżdżam.
To mnie wywali. Chciał mnie wywaliło w kosmos.
Wjeżdżam. Nie.
No i ja strzelam, ja, ja strzelam tej...
Nie! Eee!
Wszystkie żelki.
No jak taka człowieku cipka, nie?
No i dobra, Wiktor leci. Wiktora z nami już nie ma.
No, bardzo dobrze.
Przykro mi.
Prawidłowo.
No i my jedziemy.
Ej, co? Wyprzedziłem ciebie, bo się... Ja pierdolę.
No i dobra. To tak nie powinno wyglądać.
<laughs> Ej, wyprzedziłem ciebie, człowieku, tak, że się po prostu tepnąłem przed ciebie, nie?
Chłopaki, kiedy startujemy?
Się tepa.
Za trzynaście sekund.
Czemu każdy się tepa?
Okej.
No Jezu, ja was wyprzedzam,
No to fuck.
Co jest?
człowieku, bo się teleportuję przed was, nie?
Dziewczyny.
Wiktor wie... No <laughs> właśnie się przetele... przeteleportowałem przed Wiktora.
Każdy się tepa!
Jezus Maryja.
Jezu, dziewczyny, dziewczyny. Je...
No i co, dotknij
O,
Dobra, potrącę
mnie, cwaniaczku.
dzień dobry.
ciężarówkę.
Eee! Strzelać, proszę pana.
Nie, nie, nie! Mati, coś ty zrobił, no!
Wziąłeś mnie ze mnie.
Eee.
Eee! No i tak to nie powinno wyglądać.
No jakim cudem on przeleciał, no? On cheatuje.
A mogłem, mogłem nie hamować. To z nim tam był.
Już myślałem, że ani jednego checkpointa nie zaliczyłem, człowieku. Ty, a jednak, dużo zaliczyłem.
No a ja tylko, ja dwa chyba, no dwa.
To ja trzy, mocno, mocno, mocno pociągnąłem. O ja pierdolę, nie ten.
Czemu ja nagle zacząłem...
No i dobra, kwadrat leci.
<laughs>
Zadziałało, Wiktor.
Zadziałało, zadziałało.
Nie!
Mati? Mati, jesteś debilem. O!
Co się dzieje?
O mój Boże. Jesteśmy potrąceni makabrycznie.
Dalej ma ja pierdolę! Patrzyłem się na Matiego. Nie.
Moje auto nie skręca.
Co tu się dzieje, człowieku?
Ej, ale koleś!
Nie wiem, no. Przecież te debile.
Ty działasz na mnie jak rampa, nie?
Ale śmieciu. Masz, masz, masz.
Siema. No ja pierdolę.
Mój Boże. Ja nie mo... Dziewczyny, dziewczyny.
<laughs> Jeszcze, jeszcze się w niego tak wpieprzył.
Okej.
<laughs>
Nie!
Jesteś głupi.
Łupie mnie w krzyżu, koleś. No ale weź, nie przepychaj się tak, śmieciu.
Ja pierdzielę.
No nie, nie.
No właśnie, co za frajer się tak przepycha, jak po prostu gówno.
Ej, Mati!
Ja nie mo...
Mati!
Wiem.
Aha.
Mati, jesteś gł... A, okej.
Przecież mamy shortcut.
Życie jest jednak... No i co? Co, taki cwany byłeś? Co, tam też byłeś taki mądry skurwysynu? No ja pierdolę.
Okay. Tak szczerze mówiąc...
Była jedna pętla, jedna pętla, panowie.
Tylko jedna na szyi, człowieku. Jedna pętla na szyi.
O tak. Tu. I tu.
Nie! O!
Krepasówka.
No i czemu te miny znikają?
No i dobra. No i ja zostaję.
Człowieku, ty postawiłeś te miny i one zaczęły znikać.
Dwa checkpointy.
Biorę buldożera, nie? Wyburzam to całe gówno.
No i spoko. No nie zburzaj tego, no.
Wyburzam auto, autostradę. Wyburzam autostradę, nie?
Mieliśmy jakiego?
To najbardziej skomplikowany tor, który do tej pory skraftowaliśmy.
<laughs>
Jakby co to jest? To jest prawdziwe monstrum.
Maybe. A tu gdzieś możesz stawić? No przestań strzelać tym gu... Oj mój Boże. No, Mati, Mati!
Jaki begar.
E, waliłem się w pana
O fuck!
No, no, no.
mleczko.
To powiedziałem, że to by było rondo. Gdzie jest pan Mleczko? Gdzie jest panem Mleczko dzieje?
Ej.
Pan mleczko nie żyje.
Ej! Ej, tako!
Ała.
Eee, gnoju.
<laughs>
Ej, tako! Ej, tako! Gdzie mi z tą Teslą? O fuck, bo teraz tu trzeba skręcić.
Aha.
Ze mnie się tak ścigacie?
<laughs>
Jaki?
<laughs> Jako jedyny zostałem.
Jedzie.
Jak pan mleczko?
Dobra, ja to jeszcze wygram, nie? Taki cwany też byłeś?
I kurde.
Mati, przestań.
No mleczko mnie...
No przestań, ja nie mogę.
Tam też byłeś taki mądry? Nie, nie, no Jezu, Wiktor, ty śmieciu.
Gdzie ja byłem?
Um, no dobra.
Wiktor to jednak jest śmieć, nie?
<laughs>
Tak wam powiem.
Co się dzieje?
Nie wiem. Chłopaki, widzę finish, skaczę tam na dół.
O fuck.
Jadę.
Nie.
Żyje.
Ej, ja w ogóle, ja puszczam ten mój klakson.
O, ja jeszcze tam jestem.
Ja puszczam teraz ten mój klakson, nie?
Musimy poczekać, okej? Musimy poczekać, chyba.
Słuchajcie, słuchajcie tego klaksonu.
Ja nie czekam, ja jadę pełna.
Dobra, też.
Ja jadę pełna, nie boję się. No i spoko, nie? A! Co jest?
Co się z Wikim stało? Co się z Wikim stało?
Jakim slow jechałem? Co jest? O! To była moja mina.
No czemu wybuchłem?
Tak.
My own mina.
Halo?
O, Janek mnie...
Beger.
Auci.
O mój Boże.
Dwa! Nie no, Janek.
Tam też byłeś taki cwany?
Panie Mleczko.
Ała. Nie! O Boże, jak on jest duży, jak w realu.
Gnojce.
Ty, ale koleś...
O kurde.
No, gruby mnie wypchnął, no ja pierdolę.
Pan mleczko poszedł powoli.
Jadę! Dobra, git.
Gruby się przepychał, człowieku.
Ledwo przeżyłem.
Aha, bo ja byłem wyciszony przez cały czas?
No.
Tak.
Ja pierdolę. Ja nie mogę tego postawić. Bo to, to, to...
Obróć.
No, nie mogę tego obrócić, nie?
To obróć.
Pa. Nieważne, co z tym zrobię. O!
A obrócisz?
Nie, no nie.
O, jak obróci.
O!
O, było, było.
No.
Było,
Było na chwilę.
Było, na zielono było.
ale jesteś debilem.
Dobra, co z tego, człowieku?
Było, ale jesteś zgredem.
Ciągniesz worek. A ja do was gadam, nie? Ła.
Pindolcu kwadratowy.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Jak Mati poleciał, kurwa, bokiem.
Pindolcu kwadratowy.
Dostałem ojcowskiego.
Ła, ale bombę.
Kwadrat!
<laughs> No oczywiście, jak zawsze tylko Wiktor, człowieku, bo on tak gra jak wiesz.
No znowu.
O Boże, patrzyłem się na Mikiego.
Jakby chciała, nie mógł, tak samo jak ja.
Nie no. Ej, czemu ten buldożer tam był?
No ta, Wiktor.
A co jest? Mati się tepał. Ej, no dobra, Wiktor, ty jesteś głupi.
No nie no, który mnie zepchnął tam. Wiktor mnie zepchnął w lewo.
Wik- Wiktor mnie zepchnął.
Wiktor mnie zepchnął, kurde, gdzieś tam w lewo mnie posłał.
Mówi się posrał, a nie po...
No!
Debil.
<laughs> Miki troluje, no.
No co ja?
At this point, no, Wiktor, ja człowieku wie.
Debil. No następny, nie?
Wiktor człowieku mu dobrze akurat zagrał teraz, nie?
Co?
Wiktor!
Dobra.
Wiktor! Wiktor! Wiktor!
O, o
Jezu.
Wiktor!
Jezu.
Boże, co tu się dzieje, człowieku?
Many.
Wywalaj z, z tego lewego. O cholera.
Człowieku!
O cholera
O
Wjechałeś pod
jasna, ała.
cholera.
autobus wtedy, jak miałeś pięć lat, nie?
Pomleczko!
Nie porwa mnie ciężarówka.
Masz lipę, Wiktor. Jednak nie.
Ej, duża pompka.
No, zepchnąłem go!
O, dobra.
Zepchnąłem grubego. I nie strzelaj do mnie, bo ci człowieku
Kwadrat,
Kurde.
poradzę.
kwadrat, nawet nie próbuj, kwadrat.
Masz, człowieku.
No.
Ej, no co jest?
Nie.
Nie skręca mi auto każde...
No what the fuck.
Czemu każdego laguje?
Nie, no. Tam też byłeś taki cwany? No.
Jak twojego ojca syn?
O, tak. O, dobra.
Ej, dobra, Wiktor, Wiktor już poleciał.
O, Jezus, kurde.
Zobacz, zobacz, co chciał zrobić frajer.
O, wywalaj. Nie! Czemu Maty tam spada jeszcze, widzę to, nie?
No,
No i nas tu nie ma, nie? O co tu chodzi?
Nie, Wiktor hostował. <laughs> To jego wina.
O Boże, jednak nie.
No!
co to zaraz był? Ty śmieciu! Albo Marty mnie bije.
Mina.
Nie, nie, nie,
Kolejna mina.
Pan mleczko!
I kolejna mina.
nie!
I kolejna mina. I zaraz się...
O fuck.
O nie. O nie.
O nie!
O mój Boże. <laughs>
Jo! Ale to Marty zagrał.
Wydriftowałem to. I tak Wiktor teraz wygrywa.
G G.
G G.
Ej, Imo? Ja, powinien, ja powinienem totalnie dostać za comeback, nie?
No chyba tak.
<laughs> Chyba, chyba przez całą gierkę tylu rund nie przeżyłem, nie?
Nie, jeszcze nie. Dobra, mamy jeszcze...
Jeszcze nie.
Mamy jeszcze szansę.
No jakim cudem Mati dostaje
Mati?
Jeszcze jest jedna szansa.
comeback? Co to ma być?
O kurde.
<laughs>
Nie wyjdziemy stąd. Tego levela nie zagramy.
Ej, dobra chłopaki, tak powolutku, powolutku tak jedziemy, tak powolutku. Nie
Jeszcze tak.
Dobra, dobra, tak, tak leciutko.
speedujcie, nie? Tak,
Ej, ej.
Powolutku, powolutku, powolutku,
powolutku.
Leciutko, leciutko.
powolutku.
Powolutku.
Powolutku, powolutku.
Leciutko, tak spokojnie. Na spokojnie, tak patrz.
Jakbyś całował siostrę.
Mati, kurwa.
Oła.
Chyba. A!
Mati? Tutaj spokojnie, tak na spokojnie.
Tak spokojnie, spokojnie.
Kwadrat gnoju!
Nie, ale tak szczerze, Miki nie jechał na spokojnie, mi...
Miało być na spokojnie, typiarze. Nie, ale spokojnie, ty, no, okej.
Ten buldożer dalej tam jest. No. On tam sobie po prostu stoi, nie?
Okej.
Spycham cię, ała.
Kurde, no który mnie otrzyłeś no dookoła.
Okej.
No i dobra, nie? Ja na spokojnie.
Czemu?
<laughs>
<laughs>
Ej, weź w tego buldożera wieź.
Nie potrafię prowadzić. Jestem kobietą.
<laughs> Jeszcze się zaczął.
To i tak trzeba wyciąć, nie?
Jeszcze się, jeszcze się uśmiechnął, jak spadał.
<laughs> Jestem kobietą.
Ej, koleś, nie wkurzaj mnie.
O co?
Nie możecie, tutaj nie można parkować, Wiktor. Wiktor, tutaj nie można parkować.
Weź w niego wjedź. No, nie wjechał w niego.
Jak coś, nie? Ej, Wiktor, jak coś. Jak, jakby coś, Wiktor.
Nie wiem, co się stało z Matim, ale ała, że mu
Ej, Wiktor, tu. Jakby coś.
Co?
się coś stało.
O, co jest?
Ej, jak co? Ej, no przestańcie mnie. Dziewczyny.
Ale ja wiem, że tak lubisz, nie?
<laughs> Przed chwilą leżałem.
Wywalaj Wiktora jak poła.
O mój Boże, teraz stanę.
Tak, robimy tak. Robimy tak.
Tak, tutaj, pyk, pyk.
Tak, tak, pyk, tu.
O, żyję.
Mati, zaraz ci walę na hamul... O, jednak ci...
No i dobra.
Eee!
<laughs> Chłopie, własna strzelba mnie strzeliła.
Eee, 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 eee.
Fuck you. <laughs> You joking, bro?
No fuck, do który mnie zepchnął.
Nie wiem, jakiś kwadrat chyba.
Nie!
Ale jesteście begerami.
Nie.
O mój Boże.
Jezu. Wjechałem do finisza!
Janek, jesteś... <laughs> No eee! Skipnął idiota.
Wjechałem do finisza, nie?
Skipnął begar.
Co za łeb.
Ale nie, są właśnie shortcuty wyłączone, więc jak ktoś pojedzie poza tor, to powinien umrzeć.
Ale wy umarliście szybciej, nie?
Bomba. Wybuchy i wybuchy i wszystko na raz.
Co to było za spawn? Co to było?
Wywalaj. Eee!
No ty debil.
Człowieku, wziąłem ich, wziąłem was tak za fraki i wywaliłem z tego toru, nie? Ze sobą skoczyłem.
Uh, you're coming... Ej, czemu oni szybciej mogli wyjechać, co?
No właśnie, człowieku! Co ty, w co ty, w co ty się bawisz?
Bo my mogliśmy, tak? My możemy, tak?
W co ty się bawisz?
Dobrze,
No, który mnie zepchnął jeszcze.
Ej, nie, nie, nie.
okej.
No Wiktor oczywiście jak taka dziewczynka, nie? Co on próbuje?
No, sorry mnie...
Co, on myślał, że ktoś się na to nabierze?
Nie.
Miki... Miki mnie, Miki mnie, Miki mnie obrócił, kurde, jechałem, zacząłem jechać ten, normalnie tyłem
Tak jest, mam mleczko.
Ej, nie umiesz prowadzić przecież, Janek.
na...
Ej, no sorry.
No, czemu ja zawsze, kurde, muszę obrywać z tym?
Ej!
Gnoje, dzięki za pierwsze miejsce.
A, bo to już finish był.
No i dobra. I raczej, no właśnie.
No i dobra. No i będzie potrójny remis.
Spokojnie, będzie jeszcze poczwórny.
Słoneczko?
Ale, ale,
<laughs> Będzie
Nie.
ale każdy się...
jeszcze, będzie jeszcze poczwórny.
No comeback jeszcze, proszę.
<laughs> Jeszcze.
Każdy, panowie, każdy się wychrzanił was na samym początku, nie?
Zaraz jeszcze jakieś uznaniowe punkty, nie? Uznaniowe punkty.
Nigdy nie wygrałem Sudden Death.
Od ministerstwa potem jeszcze. A przecież wy się wszyscy wywalicie na pier...
Powoli, Wiktor! <laughs> No ja nie mogę, te begary.
Gnoju!
Dawaj.
No.
No i kolegi nie
No fuck.
<laughs>
ma.
Mnie wypchnął.
Dobra.
Wiktor nie hostuje, to już wiemy.
Wiktor już nie hostuje.
A teraz prezentacja bohatera, ale po. Dzień dobry, kim jesteś i co osiągnąłeś?
Jestem e, kuzynem pana Dynki i szukam e, no, zemsty. Z...
Aha, dobra, myślałem, że mieszkania, okej. Bo ja bym miał na stanie, dobra, no to z Bogiem.
A to też.
Halo!
Halo?
Kto mnie rozłączył, jakiś śmieć? Kim jesteś i czego, co osiągnąłeś?
Osiągnąłem sukces, wygrywając ten mecz. Tak.
Aha, no i super, w dupie to mam.
Może, może...
Dzień dobry, kim jesteś i co osiągnąłeś?
Dzień dobry. Nazywam się Mariusz Mikołaj.
I nic nie osiągnąłem.
A, no i super, dziękuję. A kim pan jest?
Mariusz Mikołaj?
A, a to pierwsze jeszcze raz?
Mariusz.
Dzięki. Mati, nie spodoba ci się nagranie.
Tak? Czemu?
Tak. No, jak widzimy, przez tą gierkę ludzie potrafią osiągać swoje marzenia, jak y, poprzednie trzy osoby zademonstrowały.
A! A, rozumiem.
Pewnie i tak będą bezdomni. Niemniej jednak y, życzę miłego...
Będę bezdomnym śmieciem.
Czekaj, jeśli jak to zmontuję, to będzie gdzieś koło lata. E, dobra, no to życzę miłej jesieni wszelkim.